Na początku każdego nagrania powinna być banalna zagrywka skłaniająca cię do oglądania materiału aż do końca, by poznać odpowiedź na clickbaitowe pytanie postawione w tytule, ale może od razu przejdźmy do rzeczy, ok? Jest na świecie facet, który nazywa się Dan McLaughlin. Od ukończenia uniwersytetu cała jego kariera opierała się na fotografii i chyba bardzo mu to przeszkadzało, bo pewnego dnia postanowił wyciągnąć kij z dupy. Okazało się, że był to kij golfowy, a Dan właśnie podjął decyzję, że zostanie profesjonalnym golfistą, choć nigdy wcześniej nie grał w golfa. McLaughlin pewnego dnia po prostu stwierdził, że od teraz jego celem jest dostanie się do P G A, czyli światowej elity golfistów. Znał teorię dziesięciu tysięcy godzin, która mówi, że jeśli poświęcisz tyle czasu na naukę czegoś, zostaniesz w tym mistrzem. Dan chciał się przekonać, czy faktycznie ciężka praca przebija talent, a całość na bieżąco dokumentował i upubliczniał na swojej stronie internetowej. Postępy przychodziły stopniowo, a wyniki były coraz lepsze. W cztery lata doszedł do handicapu dwa przecinek sześć, ale nie pytaj mnie, co to znaczy, bo nie mam absolutnie bladego pojęcia. Jednak dawało mu to miejsce wśród sześciu procent najlepszych graczy w kraju. Nieźle, ale niewystarczająco, by być wśród czempionów. Każdy z nas lubi być coraz lepszy, dlatego przyjemnie jest uczyć się nowych rzeczy. Zaczynając od zera dysponujemy ogromnym potencjałem, a wiedzę chłoniemy szybko i łatwo. Jednak zawsze w pewnym momencie przychodzi punkt oporu. Punkt, gdzie postępy zwalniają coraz bardziej, a o tym, czy pójdziesz dalej, musisz zwyczajnie zadecydować. Przejście z poziomu jestem beztalenciem do jestem całkiem niezły jest dużo prostsze niż przeskoczenie z dobry do wybitny. To terytorium zarezerwowane dla zdeterminowanych. Na pierwszy rzut oka cienka granica, a w rzeczywistości przepaść. Gdybym był bieda coachem od niedorozwoju osobistego, powiedziałbym ci coś w stylu: musisz wybrać pomiędzy determinacją do bycia najlepszym albo zatrzymaniem się i porażką. Płacząc powiedz, poddaję się, albo krzycz, jestem zwycięzcą. Na szczęście nie jestem, a ty możesz poświęcić swój czas, by być najlepszym, ale będzie to bardzo dużo czasu. Możesz też pozostać zwyczajnie dobry i obie te decyzje będą słuszne, bo każdy z nas chce przecież osiągnąć co innego. Dan McLaughlin też podjął swoją decyzję. Zostało mu trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem godzin, gdy zrezygnował, a w wywiadzie powiedział: traktowałem to bardzo poważnie, ale nigdy nie stało się to moją obsesją. Pod koniec dnia zawsze mogłem od tego odejść i zapytać, co następne. Nie musisz być mistrzem, bądź wystarczająco dobry. Dla siebie. Na dziś to wszystko. Cześć!